Bardzo się cieszę, że tu jestem. To już drugi raz w Comedy Central. E, trochę się pozmieniało, ponieważ teraz jestem znowu singlem. No trudno, zdarza się, jakby e, moja dziewczyna była bardzo ładna, prześliczna. Zdradziła mnie ze trzydzieści razy. Jedno wiem, ja nie byłem w pierwszej trzydziestce. Ale niedawno była e, po raz pierwszy tak naprawdę na moim występie w klubie, usiadła w pierwszym rzędzie i zauważyłem, e, że jest w ciąży. Nie wiem, czwarty, szósty miesiąc, któryś z tych ziomeczków zrobił jej dzieciaka. Wiem, może nawet ty, łysy. Ona takich lubi. Ale no zauważyłem, że jest w ciąży i, i pomyślałem sobie tylko jeden, jeden szmato. Ale nie chciałem być chamem, bo nie o to chodzi w życiu. Powiedziałem jej jeszcze tylko ze sceny: fajnie, że wpadłaś.
Wychodzę na parkiet, impreza, patologia w chuj. Remiza w środku tojtoje, no po prostu straszna impreza, nie? I jest jedna dziewczyna, która jest niepoparowana, stoi na końcu sali. I ja nie lubię mówić, że dziewczyny są brzydkie. Dla mnie dziewczyny są tylko takie brzydkie, które są niezadbane. A ona zero wkładu własnego. Mega niezadbana. Włosy, ona, ona chyba kujawskim myła. Nie wiem, co się działo na jej głowie, ale fryzura mła z pierwszego tłoczenia, nie? Więc stoi naprzeciwko, trochę była przy tuszy i najważniejsze, że nie miała jedynki. I próbuje ze mną flirtować, bo mnie zauważyła. I próbuje być mega erotyczna, nie? Ona próbuje... Mm, jest, jest strasznie, jest tragicznie, ona mm. Wiecie, próbuje tak seksownie zagryzać jedynkę, ale nie ma jedynki, znaczy wargę, ale nie ma jedynki, więc, więc warga jest p***a po prostu, nie? Nie, nie, nie daje rady jej złapać, nie? Ale ona dalej w to idzie, nie? Próbuje być mega seksowna. Tak próbuje rozchylić nogi, ale ch**a to daje buda, dalej się stykają. Jakby tu się nic nie wydarzyło zupełnie na tym polu. Nie mogę rozsunąć całkiem, brzuch by jebnął podłogę, koniec flirtu automatycznie. I ja wiem, że ona do mnie mówi, chcesz ze mną zatańcz. A to bardziej brzmi, zamierzam cię wpi***ć, jakby zaraz, nie?
Moja dziewczyna wyjechała na pół roku do Danii. To jest strasznie daleko. W ogóle dziwny kraj, dziwny język mają. Brzmi trochę jak angielski od tyłu. Tak. Klury, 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 klury. Albo jakby robić komuś loda w trakcie rozmowy. Klury, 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 klury. Więc jak powiedziała, że się tam wybiera, to pomyślałem, spoko, jedź, bo że się czegoś nauczysz. E. No i pojechała, i już wróciła i wszyscy nas pytali, ojej, pół roku, tyle czasu, jak wy tyle czasu wytrzymaliście bez siebie? I im dłużej pytali, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że to jest źle zadane pytanie. Że oni powinni pytać, jak my przedtem wytrzymaliśmy pięć lat ze sobą. Jakby nie zrozumcie mnie źle, ja kocham moją dziewczynę, ona też mnie kocha, w ogóle się kochamy. Ale to, że kogoś kochasz, to nie znaczy, że ta osoba cię nie wkurwia. Szczególnie wielu rodziców zdaje się podzielać moje zdanie.
Jak ona tam pojechała, to ja zapomniałem. Jak wróciła, sobie przypomniałem, że kobieta nie tylko wygląda, ale też mówi.